E, Piotrek, nie zagrałeś ani minuty w ostatnim meczu, chociaż wiem, że to nie była decyzja trenera. Co się stało?
No, w nocy dopadł mnie ból zęba, robiliśmy co mogliśmy, żebyśmy znaleźli jakiegoś dentysta dwadzieścia cztery na dobę. Niestety odzwoniliśmy mnóstwo rzeczy, nie udało się, obudziłem się rano spuchnięty. Pojechaliśmy do dentysty, nie było, nie było sensu ryzykować, ponieważ byłem bardzo osłabiony i tyle tak naprawdę.
E, Za nami mecz, no można powiedzieć delikatnie słaby. Teraz mecz z Arką e, i tak naprawdę chyba każdy chce zmazać e, tą plamę, którą e, ponieśliśmy w ostatnim, w ostatnim spotkaniu.
Tak, to prawda, no troszeczkę nam no, to spotkanie nie wyszło, krótko mówiąc. Chcielibyśmy tutaj, przeanalizowaliśmy sobie wszystko, co, co zrobiliśmy źle, tak naprawdę nie zagraliśmy dobrze przez czterdzieści minut, więc, więc musieliśmy sobie przeanalizować cały mecz. Ale teraz wychodzimy z czystą głową, wiemy, że wiemy, co mamy do zrobienia tak naprawdę i chcemy, chcemy zmazać tą plamę chociażby troszeczkę.
Super, w takim razie powodzenia.
Dzięki bardzo.